Ojcze Polikarpie, Polikarpie przyjacielu. Nawiązując też do słowa, które przed chwilą słyszeliśmy, to może nie o Ślązakach, ale kiedyś ktoś pytał się, czy Kaszubi należą do Polski. A Kaszubi odpowiedzieli, nie, Kaszubi nie należą do Polski. Kaszubi są Polską. Parafrazując, Ojcze Polikarpie, nie należysz do elbląskiej pielgrzymki pieszej na Jasną Górę, ale jesteś elbląską pielgrzymką pieszą na Jasną Górę. Nie wyobrażamy sobie, chociaż zdarzają się takie momenty, że tak jak rok temu, że Ciebie nie było, ciężko nam wyobrazić sobie elbląską pielgrzymką, elbląską pielgrzymkę pieszą na Jasną Górę bez postaci ojca Polikarpa, który, tak jak wczoraj powiedziałem, przede wszystkim spowiada, a więc uczestniczy w tym najbardziej intymnym spotkaniu między Bogiem a człowiekiem w czasie podnoszenia człowieka z błota. Niechaj ten jubileusz, który wspólnie obchodzimy, Twojego kapłaństwa, dla Ciebie będzie radością, a dla nas umocnieniem. Twojego, Twoje życie niech będzie dla nas przykładem i wskazówką, i drogowskazem na pielgrzymce naszego życia. Za to, że jesteś, składamy Ci wielkie Bóg zapłać.